Pytacie się mnie, co nowego w kioskach. To już mówię, nowego w kioskach jest nowa. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś spotykamy się z kolejną kioskową nowością. Tym razem od wydawnictwa Ameet, a jest to Sięgaj Gwiazd. No słuchajcie, zaczęła nam się wiosna, noce będą coraz nie tylko cieplejsze, ale i gwiazdy coraz ładniejsze. No dobra, żart, gwiazdy są ładne zawsze. No chyba że mamy do czynienia z gwiazdami z LEGO Friends, bo po reboocie tej serii jest naprawdę dobrze. Ej, ale takich gwiazd to nie mam na nim. Moi mili, nowa pozycja od Amitu już w kioskach, a dziś sobie ją omówimy. Mniej niż dwie dyszki to to, co musicie mieć ze sobą w ręce, gdy po niego idziecie i uważam, że jest tutaj naprawdę fajnie. A czemu? Dostaniemy tu nową i teleskop, ale do niej przejdziemy sobie oczywiście w drugiej części filmu. Przybliżenie tej postaci również tu występuje, dowiadujemy się, co ona lubi, jak wygląda jej żyćko, lubi gry, lubi zwierzątka, no i super. Zazdro takiego życia. Mamy i Uber, pędzące pieski, czyli ogólnie dużo zagadek, łamigłówek i słodkich piesków też. W ogóle mi się super podoba, jak tutaj w amitowskich książkach są, wiecie, te zestawy na przykład przerabiane właśnie na takie rysunkowe wersje. Wow. A zajmowanie się takim pieskiem to już w ogóle jest wow. Wiecie, wiem co mówię, jeżdżę co tydzień do schroniska wyprowadzać schroniskowe pieski, także pieski również będą i w komiksie. Nie tylko łamigłówki i zagadki, bo i troszkę kolorowanek się tu znajdzie. Pamiętajmy, że w tych książeczkach mamy nie tylko formę komiksową opowiadań, ale i taką właśnie bardziej tradycyjną. Obrazek plus tekst. W sumie czy obrazek plus tekst to nie komiks? No też, ale tu jest inaczej. I bardzo podoba mi się to, że ta opowieść właśnie pije do tego, skąd się wziął ten teleskop. A co z nim zrobicie, to podpowie tylko wasza fantazja. Tutaj na przykład pies odkrywa tajną planetę, na której... Ej, wow, jakie super zrobienie tej skałki do spinaczki. Nie samymi pieskami człowiek żyje, z przyjaciółmi też trzeba się spotkać. Ej kurde, szkoda, że nie wziąłem długopisa. Nie robiłem czegoś takiego z 30 lat. Obiecuję, że na następnej książeczce Amitu wezmę długopis i zrobimy. Na końcu jeszcze quiz, oczywiście nie mamy zapowiedzi innych numerów, ale już tu mamy zaprezentowane wszystkie i jeżeli dobrze widzę, to pojawiły się u mnie na kanale wszystkie, także na pewno macie co oglądać. A teraz macie oglądać nowy dodatek. A ten prezentuje się w sposób taki i teleskop na pewno się wyróżnia, bowiem cóż, no kolorystyka nie jest to jakaś częsta. Oczywistym jest, że fajnie on się wpisuje w to, co teraz robi ze sobą Friends, ale chodzi o mnie, że gdybym miał zbudować, pewnie bym zbudował jakiś smutny, szaro-czarny, a nie w takiej kolorystyce, więc on bardzo fajnie, że mi wleciał w łapy, bo jest czymś żywym, fajnym, kolorowym. I teraz przez niego patrzę i widzę, kto nie dał mi suba. O, żeż ty, dawaj suba! Jeżeli chodzi o samą nową, to też jest to osoba, której jeszcze w swej kolekcji nie posiadałem. Włoski to jest coś naprawdę uber. Ja uwielbiam te włoski z LEGO Friends. One przede wszystkim się fajnie wyróżniają, no i używam ich po prostu w zwykłym LEGO i one występują tylko we Friends, więc tym bardziej właśnie warto, uważam, zresztą ja mówiłem jeszcze przed rebootem, że warto kupować te właśnie serie, te postaćki, no i włoski są naprawdę super. Włoski typu Daria Zawiałow.
Koszulka z nadrukiem pada takim tęczowym akcentem też. Buciki, które przypominają, że właśnie rozpoczęła nam się na świeżo wiosna i zaraz będzie gorąco też. Wszystko tu jest fajne. Jest to kolejna super postaćka w mojej kolekcji właśnie z Friends i powoli zbieram całą tą ekipę przyjaciół. Dobra, zobaczmy, jak te wasze suby tam dla mnie. Ej, no wciąż jeszcze nie wszyscy. Ludzie, ja widzę statystyki. Widzę też, że to nowy sposób dodawania bardzo mi się podoba, bo nie tylko tutaj mamy zaprezentowane w sumie to, co było przez przezroczysty blister widoczne, czyli elementy plus postaćkę, ale z tyłu ta grafika już przed zbudowaniem zachęca mnie tym bardziej do zbudowania tego, co jest w środku. A grafiki po bokach tylko, no, są urocze po prostu. Moi drodzy, więc jeżeli chcecie sięgnąć gwiazd, wystarczy iść do kiosku, punktów z prasą, Empiki i tak dalej i kupić sobie naprawdę ten całkiem spoko egzemplarz książeczki, bo no mówię, fajny teleskop w super kolorystyce, nowa, która też troszkę tych elementów ciekawych ma, to po prostu warto. A książeczka to kilka dodatkowych godzin zabawy, którą przy niej po prostu spędzicie. Mam nadzieję, że dobrej zabawy. Tak jak na moim kanale macie dobrą zabawę i dobrze spędzony czas. O sobie nie będę tu jeszcze raz wspominał, chociaż właśnie <laughs> wspomniałem, ale nadróbcie inne filmy, szczególnie te z Friends. Zaczynamy weekend, więc czy można lepiej wejść w weekend niż dobrze się bawiąc? Znaczy pewnie tak, ale teraz sobie nie przypominam jak. <laughs> Dzięki, że byliście. Bye!